Lecimy z 13 odcinkiem FIFA Mobile i zobaczcie, moi widzowie, trafiłem Roberta Lewandowskiego 92, ależ miałem szczęście. I się cieszę, że trafiłem Roberta Lewandowskiego. To lecimy do meczów VS tak, Head to Head, czy tam VS Attack, Division Rivals. Przetestuję Roberta Lewandowskiego. Super strzał. Super szczęście. Trafić Roberta Lewandowskiego. Tak się cieszę, że trafiłem Lewandowskiego. Lewandowskiego. Roberta. Zobaczcie, 92, Lewandowski. Takie miałem szczęście, że go trafiłem. Ależ się cieszę, że wpadł Robert Lewandowski z paczki. Po prostu nie wierzę. Ależ się cieszę, że wpadł Robert Lewandowski. Mimo że mam lichą baterię, chcę dla was nagrać ten odcinek. Lecimy. I już mam pierwszy raz przy piłce Lewandowski, nieudany strzał i słaby strzał. Ale to nieważne. Cieszę się, że mam w składzie już Roberta Lewandowskiego. I to jeszcze trafionego szczęśliwie. I pierwsza bramka w moim składzie Lewandowskiego. Teraz Suso. Ale Thiago Silva czy dobije? I nie ma gola. I teraz Suso, kolejna szansa, podanie do Lewandowskiego. Ale słaby strzał. Lecimy. Kolejny słaby strzał. Strzał z daleka i nieudany strzał. I teraz szansa Lewandowskiego na drugiego gola. Aj, broni bramkarz. Ale już udany debiut Lewandowskiego z bramką. To lecimy jeszcze jeden meczyk. Zobaczymy, jak w kolejnym meczu spisze się Robert Lewandowski, którego szczęśliwie udało mi się trafić w paczce.
Mimo że tu nie mam szans, ale chcę przetestować Lewandowskiego. Jeszcze raz dać szansę. Ale mimo że przegram ten mecz, bo rywal jest lepszy, to w tym odcinku testuję Roberta Lewandowskiego. Strzał i broni bramkarz. Może chociaż honorową bramkę strzelę. Nieudany strzał. I podanie Lewandowski. Ależ broni bramkarz. Ale testuję nowego zawodnika w składzie, którego mi się udało szczęśliwie trafić, Roberta Lewandowskiego. I Lewandowski po bramkę honorową. I tak jest. 7-1. Bramka honorowa już zdobyta. Przegrywam, ale dzisiaj odcinek luźny z testowania nowej karty w składzie Roberta Lewandowskiego 92 overalla. Ależ miałem szczęście, że go trafiłem. I jeszcze raz wam pokażę mój skład. A w składzie jest Robert Lewandowski 92 overalla. Ależ się cieszę. Pozdrawiam, Kamil.